Cześć, siemanko, w nowym odcinku ze serii Spadek po pradziadku. Kurczę, czekawka mnie dopadła, ale to nic nie przeszkodzi w nagrywaniu, sorki. No dobra, dzisiaj robimy żniwa. Dlatego podczepiam 60 do przyczep i będziemy jechali kombajnem najpierw, tak jak gdy. I teraz dzisiaj ruszamy wtedy w jęczmień. No, moje największe pole. Więc no tam trochę długi będzie odcinek, ale to tam nic nam znaczy nie przeszkodzi w tym. No. Więc spoko. Będę próbował się jak najwięcej w ogóle tego nagrywać z tej serii i wszystko, żebyście mieli odcinki. Ale no, zobaczymy też jak wyjdzie, bo też nie mam za dużo czasu, tak szczerze. Ale no, zobaczymy. Dobra, to wsiadamy do bizonika. Odpalamy go. Czekajcie. Chwileczkę. I cyk. Nie gadaj. Mhm. Nie wiem, nie wiem. Coś mi się zlagowało na telefonie. Nie wiem, co muszę to zrobić, ale dobra, odpalone? Odpalone. Podgłośnimy trochę jeszcze dźwięki. No, kurczę, z ciekawką to się nie da. Żeby było głośniej słyszeć. O, kombajn. Wrzucamy jedyneczkę i lecimy. Dobra, spoko. Dobra, tutaj trójeczka od razu. Kurczę, źle pojechałem w ogóle. Kurczaczki. Najpierw zobaczmy może, czy działa wszystko. No, działa. Dobra. Dobra. Tu tak musimy się przycisnąć. Zahaczyłem beczkę, ale mniejsza o to. Lecimy na pełnym gazie. Będziemy dzisiaj jechali w oto w te strony.
No, niedaleko jest te pole, ale wiecie, w tamtym odcinku miało być ten koszenie jęczmienia, ale sobie już odpuściłem po belowalu tam. Też spoko. Ale no. Dzisiaj będziemy tutaj kosili ten jęczmionek. Nie trąb, nie widzisz, że żniwa mam. O, dziękuję. 1, 2 i równo. Może jednak za głośno trochę. Tak w sumie teraz tak słuchając. O, i tak idealnie będzie. Myślę, że nawet dużo tego jęczmienia z tego pola sypnie, bo to jednak całkiem spory kawałek jest, więc to jest spoko. Powiem wam, że tak jakbym sobie nie ustawił na 6 w ogóle pracy, to bym tak 10, ale tak pomyślałem, że 10 to tak trochę realnie, tak, bo to nie będzie jakaś nie wiadomo jak realistyczna seria, ale spróbuję się grać tu, no spróbuję grać realnie, tyle, ja powiem. Nie zawsze się uda, bo to wiecie, jak w farmingu czasami jest, ale spróbuję. Przy belkach to będzie ciężko grać realnie, jak się wkurzę na nie, ale to tam mniejsza o to, bo oby ja się tylko przejechać dookoła i wtedy mogę się wysypywać, bo najgorzej jak gdzieś, no że nie dam się, nie, no nie dam rady po prostu przejechać dookoła, to wtedy będzie trochę tak lipa, bo wiecie, no dookoła lepiej zawsze objechać i wtedy ten, ale mniejsza o to. Tyle tutaj, no dobra, ale spore wałki są, więc dużo słomy będzie z jęczmienia. Z owsa będzie dużo też słomy. O, już pół zbiornika zaraz będę miał. Więc git. Więc git. Właśnie. Ciekawe, czy dwie pełne przyczepy będą. Też fajnie by było, nie powiem, że nie. Ale tak pół zbiornika, no tam większa połowa zbiornika będzie dookoła wjechania. Czyli już jeszcze raz dookoła objadę, to jeszcze jeden pół. No jeszcze no pół zbiornika jedno będzie, o. Tak to powiem. Będzie dobrze brzmiało, tak myślę. No, więc Tutaj tak jak najgorzej też jest pierwszy raz objechać, bo to w sumie jednak trzeba tak nie za bardzo na ulicę wyjeżdżać ani nic tam. Ale już drugi raz to będzie szybko, szybko szło. O! No 61% dookoła przejazdu z jęczmienia. Więc git. Mam w planach pójść w taki jeden biznes, szklarnię, ale nie wiem, zobaczymy. To byłoby fajnie było szklarnia, ale też duże pieniądze są z tego, więc git. Mi to tam idealnie dla mnie, bo ja lubię duże pieniądze zarabiać. Ale to już inna bajka. No, o, tutaj tak to postawimy. Światło włączymy, to też. I na razie kombajn wyłączymy, żeby nikt nie ukradł. I pójdziemy po 60 z przyczepami. Pobiegniemy jednak. Tata też wie, jak jedzie za mną. A tam, o, tędy pójdziemy na skróty przez to. O, jesteśmy na gospodarstwie. No, niedługo nie mogę się też doczekać innych prac pożniwnych. Bo nie powiem, że nie, ale fajne będą. O, jedyneczka zarzucona. Dwójeczka. Trójeczka. A świateł nie mam. To po co ja by... A nie mam. A mam tutaj tylko takie na błotnikach, ale to tam. A kierunki i z tyłu mam. Dobra, chociaż kierunki są. Więc spoko. Bo tak trochę już legalniej się czuję. Bo bez kierunków jeździć. W sumie przy przyczepach są kierunki, ale na przodzie to no, dobrze mieć kierunek. O, ciśniemy. Ogólnie ładny zestawik to jest, ale jak 60 będzie po remoncie, to wtedy ładniejszy będzie. Ale to na początku muszę jakiś inny ciągnik z którym ogarnąć, żeby 60 była do remontu, bo po prostu tak, o, bo będzie brzydko wyglądała, jak po remoncie będzie i będzie miała dziurę. I cyk, i tutaj postawiamy to.
Wchodzimy do kombajna i odpalamy i sypiemy. O kurczę, czekajcie, bo on. Sypiemy, sypiemy, ziarko, ziarko. Sporo nawet, sporo, sporo, nie powiem, że nie. No, dawaj, dawaj. Złóżmy rurę. O, i włączmy łopór, tak zwany, i lecimy. Też fajnego bizona takiego miałem, że można było stawać w nim i normalnie, ale to tam, no. To bym teraz go musiał szukać i wymieniać, ja mi się nie chce. Więc co tam będzie? Pewnie długo będzie bizon, bo zanim mnie na jakiś lepszy kombajn będzie stać, nie wiem, nie wiem wtedy. Jak w ogóle długo potrwa ta seria, ale mam nadzieję, że całkiem sporo potrwa ta seria, bo mi się fajnie gra na nie. Nie wiem, jak wam się ogląda. No ale no, to spoko mi się nagrywanie powiem, że nie. W sumie jakbym obkosił już poza odcinkiem i ten, to by było lepiej. Ale na następnym odcinku na pewno owiec będę kosił, więc też spoko. Bo owiec jednak no mało sypnie, ale dużo słomy, bo ja tak czytałam właśnie, że dużo słomy jest z owsa, ale mało sypie. Ale mam dwa pola, więc też git. Też tak myślę, czy nie wymieni się słoma za gnój, bo też by był fajny deal, bo mi by się przydał gnój, a komuś słoma. Na przykład z jakimś kurnikiem od kur wybierać. No. Nie powiem, że nie, ale no, to był taki plan. Bo od kur jest lepszy. I jakiemuś kurnikowi tam zawieźć trochę słomy i trochę gnoju dostać na rozrzucanie. Albo gnoju to siadny, bo sam go będę musiał chyba. Ale to też zobaczymy. O, tu lecimy, tak. Teraz tak się zastanawiam właśnie, którą stroną to mi kosić, tak jakby. Tędy. Teraz to wyjechałem, będziemy tak jeździli, bo wydaje mi się, że będzie to równie po prostu i tyle. No.
Wysypiemy już. I tyk. Niech się sypie jęczmionek. Całkiem sporo już go pewnie mamy. No. Ujara. Już, no 4 tony już. Dookoła to... No, nie powiem, że nie, ale git. Ale jednak też pszenicy dookoła było nie wiadomo ile. A no już jak tak kosiłem raz przy razie, to już jej tam nie było tyle. Więc to mówię, zobaczymy. Więc no. Ale fajna będzie akcja, powiem wam, zbieranie belek, bo po prostu 60 będę jeździł z tymi dwoma przyczepami, zdejmę burty. W tamtej chwili nie będę zdejmował burtów, tylko jeść, no po prostu, wiecie, odczepię. Tam w tamtej przedniej to będę już zdejmował burty, bo to jednak wtedy no, lepiej będzie. A na tamtej to tak za bardzo nie będę musiał, bo jak zdejmę burty, to mogą się połamać, to no nie chcę ryzykować po prostu i tyle. A ci tak nowa przyczepa by się przydała, bo tam no taka szczelna nie jest. Nie będę mówił, że jest, bo nie jest. Ale zobaczymy, zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy i tyle. Kurczę. Fajnie jakby to już na jeden header się wzięło. Ale widzę, że nie ma nawet takiej opcji. O i tyle. Powiem wam, że ten sezon biedaka to mi się podoba, ale też no fajny jest, bo nie powiem, że nie, bo mi się podoba, że nie od biedaka, tylko od zera. Co ja mam z tego biedaka? Od zera do farmera to ten mi się podoba ten sezon, bo jednak fajnie tak wygląda. Ale no, bo też zaczynają od zera, tak jak to powinno być. Bo to jednak tak wskazuje ta nazwa od zera do farmera. Więc spoko, nawet mi się tam podoba. Ale no, innym tam może się podobać. Mi to tam spoko wygląda.
O, sprzęgło. O i cyk, tutaj wjeżdżamy. No dwóch pewnie nie będzie przyczep, chociaż może jakimś cudem, może. To zaraz podjedziemy i wysypiemy. Tylko muszę tak rurą stać tutaj, w tą stronę. Ale to jeszcze jeden przejazd i przy drugim już będzie wysypać. Na miniaturkę sobie zrobię. Bo myślę, że to ładnie będzie wyglądało. Tak myślę, a jak będzie, to zobaczymy. Też tak trochę jest wnerwiające w tym bizonie, że ta słoma tak długo się wysypuje. Ale to mniejsza o to. Ale jak długo się wysypuje, to im więcej słomy. Takie plusy. Chyba. A ten bizon też w ogóle jest z Mokaba. On... Nie wiem, czy on był w automacie, ale pamiętam, że był taki na Mokabie w automacie bizon. I mi się kojarzyło, że to ten był. A to jednak jakiś inny był, bo tam jest parę tych bizonów jednak. Tam też giganty są, ale no fajnie jakby giganta albo rekorda się wzięło bizona zamiast za tego. Ale też później się bawić w te bizoniki, to nie wiem, czy mi się chce. O, tutaj zostańmy i podjedziemy. I zaraz widzimy się. No, znaczy nie kończę, tylko o to mi chodzi, że zaraz zrobię cięcie, żeby zrobić miniatureczkę. I no, po prostu to. Kurczę, ciężko ma 60 trochę, ale to wiadomo, nie wiadomo czemu. Znaczy nie wiadomo, znaczy wiadomo. Dobra, to widzimy się po miniaturce, jak zrobię. Dobra widzowie, kosimy dalej. Już tam zrobiłam miniaturkę. Trochę mi to zajęło. O, a nie potrwało, bo to trochę nie ma sensu, jak tak powiem. Trochę mi zajęło, ale co ja zrobię? Jak nic nie zrobię, powiem wam nawet, że nawet spoko mi się kosi. Aha, okej, fajnie. Dobra, spoko mi się kosi nawet. I która minuta jest już odcinka? Powiem, zobaczę. Już 18 minuta, to nie powiem, że nie, ale już no, trochę się zeszło z tym.
Zeszło trochę, ale no co ja zrobię? Nic nie zrobię i tyle. I też nie wiem. Ale będę ten, kurczę felek. Włączyłem kombajn. Ale na pewno w następnym odcinku będę... Kurczę felek, no jak to? Kosił ten owiec, ale nie wiem, czy jedno pole nie będę miał skoszone na przykład, a drugie będę kosił na odcinku, bo to też takie dwa kosić, to nie wiem, nie wiem. Bym musiał pomyśleć sobie. A no, bez kitu. Teraz postaram się codziennie, żeby były te odcinki. Choć nie zawsze mi się uda. Tak jak, nie wiem, no, kiedy ten odcinek jest. Ale tak jakby nie wtorek, tylko w środę nie był odcinku z tej serii, choć wtorek był. Wtorek był? Tak, wtorek. No to na pewno w czwartek będziecie? Czwartek będziecie mieli tego odcineczka. A jeszcze w piątek też się postaram, ale powinien być odcineczek. Bo mam go nagranego na piąteczek. Bo ja wiecie, trochę już na zapas nagrywam tych odcinków, żeby po prostu mieć i na bieżąco tego nie robić, bo to też trochę tak uciążliwe. A tak nagram sobie ten jeden odcinek tam na... Nie jeden odcinek, dwa odcinki na kolejny dzień i tam lepiej jest. O kurczę, 7 aż ton tego jęczmienia. Dobra, to zostawiamy tu kombajn. Wracamy tylko 60 do domu. Czekajcie, zmniejszymy bieg, bo ma ciężko się rozpędzić. O kurczę. Ma ciężko, ma ciężko. No ja, bo to duży tonaż jest. A też jeszcze na przodzie tur to też trochę ten. O, te muszę włączyć światełka. I nie wiem, w prawo kieruneczek. O, wyłączam kieruneczek. Ale jak już się rozpędzę, to będę szedł.
No i cyk. Na następny odcinek może lepiej będzie zrobiona ta 60, ale zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Pożyjemy i zobaczymy. O, i tutaj. No. Zgaszamy ten 60 i co? Do następnego odcinka trzymajcie się, na razie, cześć. A jeszcze ten, tutaj te zboże, co pogarniałem na odcinku. Nara.